Cześć, tu Adrian. W tym odcinku Epic Vlog chciałbym powiedzieć um, tylko, że um, bardzo się cieszę z ilości moich widzów. I um, ostatnio otrzymałem komentarz um, o treści... O treści, Jezu! Um, I tym komentarzem było to, że um, tak naprawdę ja mam dwieście coś tam wyświetleń, a nie widzów. Ale wyświetlenia to to samo co widzowie, bo przecież widzowie muszą wyświetlić ten filmik, bo inaczej by go nie obejrzeli. Więc tak, to trochę bez sensu. Um, więc e, teraz, no tak, to jest taki odcinek specjalny, że chciałem podziękować wszystkim widzom, którzy mnie oglądają, wszystkim, wszystkim, którzy mnie komentowali, do mnie komentowali. E, I bardzo przepraszam za ten stres, który wam dałem, jeżeli e, nie będziecie komentować. Po prostu się trochę wkurzyłem, że, e, że po prostu powiedziałem, że jeżeli nie będziecie pisać komentarzy, to po prostu skończę z Epic Vlogiem. Ale jestem! Więc tak, um, w tym odcinku specjalnym chciałbym pogadać trochę o, o Madzie. Więc zrobię odcinek pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, i tak dalej. trzydziesty dziewiąty najbardziej mnie intryguje. Zrobię królestwo dla Mruczka. Albo Tłuczka. Nie wiem, kto zrobi. Um, to chyba Mruczek był. A dla Tłuczka zrobi królestwo w um, czterdziestym odcinku. Nie mogę się doczekać do drugiego sezonu. I jeżeli, Madziu, ty to oglądasz, to proszę, proszę, zrób drugi sezon z nowym intro. Dobra.
Dobra, kontynuując. Um, większość z Was może teraz myśleć, że jestem w innym pomieszczeniu, skoro tutaj jest fotel. Tak naprawdę to nie jest inne pomieszczenie, to jest tylko mój pokój. O, tu jest okno, przez które zwykle patrzę. O, widzicie? Tam jest biurko, na którym nagrywam. I to czarne, co widzieliście na moim biurku, to, to nie jest następny laptop, tylko podstawka do laptopa. Więc tak, um, ten odcinek specjalny był dosyć krótki. Jeszcze trochę zajmie ten filmik, ten odcinek. Zablokowałem Olika, czyli Igora. Teraz już nie będzie mnie dręczył w komentarzach. I jeżeli ktoś wie, czemu on mógł mnie obrażać po odcinku, w którym powiedziałem, to dlatego. Dobrze, że go zablokowałam. Jeżeli bym go nie zablokował, to on by to oglądał teraz, właśnie teraz, i on by e, mi pisał komentarze. Ale gdyby on to oglądał, to ja bym mu powiedział, że, że nie ma po co teraz um, mnie nienawidzić za to, że po prostu powiedziałem, że to był fail. No ale no, muszę przyznać, że to był fail troszeczkę. Mogłeś podłuższyć trochę te rączki Madzi, bo one były gdzieś do ramion i tak były. Tak były. Więc mogłeś podłużyć te ręce tak, żeby były do dołu, do samego dołu tłumu. Um, ale to nie jest żaden powód, żeby po prostu się na mnie wściekać i nie pisać takie obraźliwe komentarze. Jakiś dzidziuś jesteś chyba. To bym mu powiedział, wiesz? Wiesz, wiecie? To bym mu właśnie powiedział, że się zachowuje jak dzidzia. Zachowuje się jak dzidzia, dzidzia, dzidzia. Ale dobra, nie będę się wygłupiał przed kamerą. Bo kamera tutaj jest dla ważnych spraw. Kamera jest włączona dla mojego filmiku. E, tak, więc...
Um, w odcinku jedenastym, czyli w poprzednim odcinku, gadałem o komentarzach. Tak? I wtedy to ja powiedziałem, że ja skończę z Epic Vlog. Później zrobiłem Epic Vlog Igor to świnia. I, i powiedziałem o... No tak, pierwszy odcinek Zapytajcie Adriana wyjdzie już dzisiaj. Jest już wieczór, wieczór, siódma u nas w Anglii, u was by była ósma wieczorem. Jest dzisiaj sobota, dwu, chyba trzydziesty, no, trzydziesty July, July to jest, no dobra, nieważne. I, um, czyli jest trzydziesty um, dwa tysiące dwanaście, oczywiście. No ale sprawdzę, sprawdzę na um, wyjściu ten. Um, a, dobra, zamknij się o dacie. Więc data jest nieważna. Więc um, tak. Um, no, skończę teraz ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie. Polecajcie. Um, pa!